Cześć, witajcie, jestem oczywiście Kusarz.pl, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serwera Magicznej Krainy. Jest to już odcinek bodajże siódmy, o ile się nie mylę, chyba tak, nie jestem pewien, ale tak, w dzisiejszym filmie będziemy sobie budować taki dość nietypowy ogród, dość taki fajny. Byłby on większy, niestety brakło troszkę miejsca. Ale dobra, ten okrąg był strasznie trudny do zbudowania, ale Nitka mi bardzo pomogła tutaj ten okrąg zbudować. Bardzo serdecznie dziękuję oraz pozdrawiam oraz zapraszam oczywiście na kanał, link w opisie, bo tyle, ile ona mi tutaj pomaga, to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Więc tak, za to sobie dam liście od razu. Myk. Tutaj sobie dajemy liście. Myk, pyk, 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 pyk. Dobra. Ok. I ogólnie będę potrzebował, mam dużo cegły, która będzie mi potrzebna do zrobienia podłogi. Więc teraz pyk, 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 pyk. Też możecie dać mi znać w komentarzach, dlaczego mam taki dziwny błąd na czacie. OpenGL Error 1280 invalid enum. Możecie mi oczywiście dać znać w opisie, o co w tym chodzi, bo naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego coś takiego się wyświetla, ale chyba na czas odcinka po prostu ja sobie to wyłączę. Odcinek z wieży Eiffli będzie bodajże kolejnym odcinkiem, bodajże, jeśli się nie mylę, bo nie pamiętam, jak to miałem tam pozapisywane w grafiku. Ale mi się wydaje, że tak, że chyba... Nie, wieża Eiffla będzie nie po tym odcinku, który teraz widzicie, czyli ten odcinek, tylko ona będzie po odcinku z eventu, czyli później. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz, subskrypcję na kanale i lecimy po 40 subskrypcji, bo w chwili, kiedy to nagrywam w ogóle, to mamy 38 subskrypcji, za co bardzo wam dziękuję, bo jednak, kurczę, nie spodziewałem się, że tak szybko to będzie wbijało. A jeżeli na przykład macie jakiś pomysł, co mógłbym wybudować tutaj na serwerze, to oczywiście też możecie pisać w komentarzach. Ja sobie taki projekcik myślę, przemyślę i możliwe, że właśnie to twój projekt, drogi widzu, zbuduję, więc myślę, że to też spoko opcja i oczywiście podpiszę go waszym nickiem, tak? Podpiszę go waszym nickiem, który macie w komentarzu. Ok. Mamy zbudowane tutaj te. Teraz pasowałoby wziąć cegłę i tutaj wszystko tą cegłą zabudować, więc mam dość dobrą łopatę, ale zastanawiam się w ogóle, czy pod tymi liśćmi też dać dirta, wiecie, bo... Znaczy, czy dać tego.
Czy dać normalnie cegłę, bo jeżeli braknie mi tego, braknie mi cegły, to nie dam. Najwyżej sobie tam dokupię od villagerów, więc wy macie szybki timelapse, jak sobie tutaj wszystko to rozwalam i tak dalej. I jak stawiam sobie te bloki cegły, także macie króciutki timelapse. Też mam w ogóle nadzieję, że starczy mi ogólnie tej cegły, żeby tutaj wszystko wyłożyć tą cegłą, bo jakby nie ukrywam, tej cegły naprawdę schodzi masakrycznie duża ilość, więc... Tutaj w środku będą białe kwiatki, więc to akurat też będę musiał sobie nazbierać tych białych kwiatków, bo ich nie mam niestety. To tutaj coś musiałem źle zrobić. Oj, oj, oj. Bo to jest błąd. O, tak powinno być, dobra, nieważne. W ogóle odwiedził nas trading ten gościu. Odkupiłem sobie od niego barwniki, trochę wodorostów i żebym miał na windę wodną. Widzowie, zostało mi tylko tyle cegły. Jeżeli mi się uda, to ja postaram się dobudować, wiecie, kolejny segment tego. Więc w sumie myślę, że nawet powinno mi starczyć miejsca, wiecie? Myślę, tak mi się wydaje przynajmniej, że powinno mi starczyć miejsca. Ale dobra, muszę sobie iść tak. Muszę wziąć sobie drewno. Drewno, które nie wiem gdzie mam. Będzie to ładnie wyglądało, mówię wam, widzowie, będzie to pięknie wyglądało. Schodki muszą być tutaj, tylko one nie mogą być w taki sposób, tylko one muszą być... o właśnie, coś takiego. Więc robimy pyk, pyk. Okay. Nawet idealnie mi schodków starczyło, także mega, mega fajnie. I tak, tego dirta ja też muszę chyba bodajże wykopać. Albo nie. Tutaj za tego dirta ja muszę dać tak, to musi być na pewno otwarte i tutaj musi być cegła. I tak robimy z każdej możliwej strony. I tu sobie będzie to drzewo. Tyle, że to na przykład powinno być coś takiego zrobione. O ile się nie mylę. Mówię, ja to będę robić lekko po swojemu, więc zombie nie rycz mi tam. Wiecie co, chyba sobie zamienię to jednak na cegłę.
Więc myk, ok. I tutaj dajemy normalnie zwykłego dirta, bo jednak nie chciałbym mieć tutaj czarnego tego dirta, w sensie tego nie wiem, to nie jest pożol, ale tego dirta właśnie tego czarnego, bo no nie ukrywajmy, było brzydko by to wyglądało dość według mnie. Więc tak, brakło kwiatków. Nie, jeszcze mam stack, ok. Ale czy ten stack mi starczy? Nie mam zielonego pojęcia, czy mi ten stack starczy. I mega, i ładnie to wygląda, te białe kwiatki naprawdę bardzo ładnie wyglądają, szczerze wam powiem. Nigdy właśnie nie robiłem ozdób, wiecie, z takich kwiatów i tak dalej, oprócz chyba tutaj tylko domku. Okej. Ej, bardzo ładnie to wygląda, w sensie tu jest tak strasznie teraz kolorowo, co nie? Tak, i tutaj sobie po prostu przedłużamy to. Pyk, pyk, kładziemy tutaj dirta, tutaj kładziemy kwiatek, tutaj dajemy to. I ja od razu sobie pójdę zrobić płotki, żeby zrobić sobie, wiecie, te takie, no żeby po prostu były płotki, bo będę potrzebował glowstone właśnie, a ja glowstone'a chyba nie mam. Widzowie, jednak mała zmiana planów, jednak nie mam tego glowstone'a, chociaż mi się wydawało, że jednak gdzieś w skrzynkach w domu mam, więc jeszcze szybko zobaczę. Jest, mamy 7 glowstone'a, ok. Więc teoretycznie możemy iść sobie dalej budować. Ja sobie tylko wezmę szybko to jeszcze nasze płotki. I robimy sobie 3. Ojej, okej. Coś takiego. Okej, muszę wyczuć moment. Okej, dokładnie. I to samo robimy w sumie też tutaj. Robimy to w sumie na każdym tutaj, że tak powiem, placu. Więc robimy coś takiego. To będzie takie małe przejście, ale w sumie to chyba nie będzie przeszkadzało aż tak bardzo, bo jeśli ja przechodzę, to każdy przejść powinien. Okej, czy tutaj, czy niżej, halo? Niżej, okej, czyli tutaj. Też sobie wezmę od razu kwiatka naszego, zrobimy pyk, pyk i tutaj wszędzie wszystko się zgadza, ok. Więc robimy szybko tutaj. Oj, a ja widzę, że tutaj, kurczę, jednak za nisko. A, kurczę, widzicie, jednak. Jednak zrobiłem to za krótko. Okej, dobra, teraz się powinno zgadzać. Tak, zgadza się wszystko, okej. Dobra. Kurczę, w sumie mógłbym zrobić ten drugi okrąg jeszcze. Wiecie, tak mi się wydaje. Ale w sumie takie może być, takie mi nie przeszkadza. Ale dobra, tutaj sobie będzie wyrastało drzewko. Więc ja szybko lecę po sadzonkę, po mączkę kostną i widzimy się zaraz. Ok, jesteśmy, kładziemy i teraz wyrastamy sobie to.
No i patrzcie, kurczę. No i jednak wyszło źle. Okej, mamy nasze nożyce. Obcinamy sobie całe te liście tutaj, które tutaj były. I budujemy wysokie drzewo. Zbudujemy wysokie drzewo. Tylko może nie aż tak wysokie. Okej. Chodzi o to, żeby były takie, wiecie, trzy gałęzie. Albo może nawet cztery. Okej. No i tutaj będą takie kolejne odnogi. Pyk, pyk, pyk. Tutaj robimy teraz coś takiego. No i wyszło takie, wiecie, takie mini drzewko, które sobie teraz oczywiście szybko zapełnimy liśćmi. Pyk, pyk. Okej. Okej, mamy tak. Okej. Okej, mamy sobie takie, prawda, tutaj. Tak, może to usunę jednak. O, na przykład zrobimy teraz coś takiego i tutaj robimy coś takiego. I tutaj na przykład można to zostawić, żeby faktycznie było, że wiecie, że takie drzewo i tak dalej. Tutaj można coś takiego. Tutaj to można faktycznie zakryć, żeby to jednak nie wyglądało tak obskurnie i jednak brakło mi liści. Dobrze, że mam wielki zapas tych liści zrobionych, kiedy próbowałem, kiedy robiłem ścieżkę, to jednak <laughs> trochę tych liści nazbierałem, nie będę mówił, że nie. Okej. Pyk, pyk, pyk. Okej. Okej. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Powiedzcie mi proszę, jak to wygląda z daleka. Szału nie ma. Szału nie ma. Okej, ja się tu wbiję tak w miarę szybko. Pyk, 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 pyk. Okej, mam coś takiego wyszło. Dobra, tutaj. No nie, to no. Ja to no. No szału nie ma, widzowie, no szału nie ma. Ajajajaj. No cóż, no myślałem, że będzie to wyglądało lepiej, jednak nie umiem tak odwzorować wszystkiego, ale myślę, że dodam jeszcze parę elementów, które myślę, że Które myślę, że po prostu, wiecie, polepszą wygląd tego drzewa i to drzewo będzie ładniejsze. Dobra, Nitka też nam użyczyła trochę lian, więc bardzo serdecznie dziękuję. Lecimy sobie trochę zajumać. Nitka tutaj tworzy swój sklep. Wisi na wieży, tylko której wieży? O, tutaj, okej. Oj, chyba trzeba nożycami jednak zebrać. Ale wiecie co? Że ona tego ma dużo, to ja sobie od razu wezmę tego więcej. I uciekamy od razu szybciutko. Na zdjęciu to jednak wygląda troszkę inaczej, nie przeczę, ale myślę, że jednak to jest takie... To jest tak, ta roślina, ta budowla będzie miała takiego mojego ducha. Nie będzie, wiecie, skopiowana 1 do 1, tylko to będzie miało mojego ducha. I to po prostu będzie moje, no i tyle, nie? Tutaj, tutaj i choćby nawet tutaj. Budowla jest gotowa. Budowla jest skończona. Dobra widzowie, a więc to prezentuje się w następujący sposób. Nie wygląda to źle, wygląda mega, mega ładnie. Tutaj jeszcze będę powiększał poza odcinkiem już sobie. Ale mamy coś takiego, prawda? Możemy sobie usiąść. O, możemy sobie usiąść, pooglądać, prawda? Tutaj jak ładnie to wszystko sobie, jak wszystko to jest tutaj rośnie. Dałem kwiatki na każdą tutaj, jakby wiecie. Tutaj też dałem. Zbudowałem takie drzewo, jak widzicie, tutaj liany, które nam Nitka dała, zaczynają powoli sobie rosnąć. Więc też spoko. No i co? To było na tyle z tego filmu. A jeżeli ty, drogi widzu, chcesz, żeby twój projekt pokazał się na Magicznej Krainie, na serwerze, to zostaw łapeczkę w górę, obowiązkowo, bo jak nie, to cię znajdę. Subskrypcję z dzwoneczkiem. No i napisz oczywiście, jaki projekt by cię interesował. Jeżeli on mi się spodoba również, to oczywiście zbuduję ten projekt na Magicznej Krainie oraz podpiszę go twoim własnym nickiem. Także myślę, że to spoko jest deal. A ja co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnych odcinków, cześć!